Hejka kochani, z tej strony Natalia i witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj zapraszam Was na moją rutynę po szkole. Pod moją poranną rutyną jest aktualnie sześćdziesiąt trzy tysiące wyświetleń. Dla mnie to jest wielka liczba, dlatego że to był mój drugi filmik, więc w ogóle wow, mega się cieszę, więc bardzo Wam dziękuję za taką aktywność. Więc dzisiaj zapraszam Was na moją rutynę po lekcjach połączoną z taką moją wieczorną rutyną. Ja właśnie skończyłam lekcję, jest godzina pierwsza dwadzieścia jeden. Właśnie o takiej godzinie w poniedziałki kończę lekcję i teraz idę zjeść obiad i zaraz będziemy jechać do Action. No i przed wyjściem naprawdę dosłownie wychodziłam już z domu i zastałam kuriera, który miał dla mnie moją paczkę z Shein, więc sobie ją jeszcze szybko odpakowałam, żeby sprawdzić, co to jest. No i przyszła do mnie taka przepiękna liliowa spódniczka. Hejka kochani, my właśnie jedziemy do Action. E, czekamy teraz na moją siostrę w aucie razem z mamą i jedziemy jeszcze po babcię. No idziemy sobie tak po prostu zobaczyć, co tam mają nowego, bo w sumie byłyśmy niedawno i jak zobaczę coś ciekawego, to Wam pokażę. Hejka kochani, ja właśnie wróciłam z Action, jest godzina e, trzecia trzydzieści trzy, proszę, jak się, jak się złożyło akurat. E, no i tak może teraz trochę lepiej Wam pokażę, jak wygląda ta spódniczka, która do mnie przyszła z Shein albo Shein. Bardzo dużo osób mnie poprawiało w moim pierwszym odcinku, że czyta się Shein, bo ta nazwa oznacza she in, że ona w. Jak wiecie, o co chodzi, bo to jest marka ubrań i w ogóle. <laughs> Więc ja byłam pewna, że to się czyta Shane, bo wszyscy na TikToku albo gdziekolwiek mówili Shane i ja tak się jakoś nauczyłam, ale postaram się poprawić i będę mówiła już Shein. Więc tak się prezentuje mój outfit <laughs> z tą spódniczką. Dajcie mi koniecznie znać, co o niej myślicie. Mi się wydaje, że jest całkiem słodka. Taka liliowa, bardzo ładny kolor. Dodałam do tego właśnie taki zielony sweterek i taki topik w fioletowe kwiatuszki. Ma mi właśnie przyjść i zielona, i liliowa torebeczka, więc będzie mi pasować, ale póki co mamy białą. <laughs> I w Action kupiłam sobie trzy rzeczy. Pierwszą rzeczą są właśnie takie metaliczne mazaczki. Metallic Brush Pens. One są w ogóle chyba do kaligrafii, nie wiem. Ja ich używam do notatek, do jakichś różnych rzeczy, do podkreślania, zapisywania czegoś na lekcji. I kolejną rzeczą, jaką sobie kupiłam, są takie pastelowe mazaczki, również brush pen. Ja już to otwarłam, bo byłam taka ciekawa, jak to wygląda, że już sobie otwarłam. Byłam ciekawa właśnie, czy one naprawdę są pastelowe, bo niektóre zakreślacze pastelowe mm, Nie są pastelowe, są na przykład neonowe. A te są pastelowe, więc bardzo się cieszę, bo są śliczne i mamy tu fajne kolorki. I ostatnią rzeczą, jaką sobie kupiłam, jest taki organizer. Organizery, bo w sumie to nie jest jeden organizer, tylko to są jakby osobne takie pudełeczka przeźroczyste na kosmetyki. W mojej toaletce mam strasznie niepoukładane, więc stwierdziłam, że taki organizer bardzo mi się sprawdzi, dlatego jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać i zaraz sobie to wszystko poukładam. No i ja o godzinie siedemnastej, czyli za niecałą godzinę, mam dodatkową matematykę, więc teraz tą niecałą godzinkę przeznaczę sobie na takie odpoczywanie, taki czas dla siebie. Um, nie mam zamiaru teraz robić nic specjalnego, nie mam zamiaru się teraz uczyć, po prostu trochę sobie pochilluję, bo potem od razu po matematyce jadę na tańce, które mam ponad półtorej godziny. Jest godzina czwarta pięćdziesiąt trzy i ja się zbieram na matematykę. Biorę książkę do matematyki i zeszyt do matematyki. Jeszcze jakiś długopis. No i idę się ubierać i wychodzić. Ja już jestem po matematyce, właśnie wróciłam, jest mi <laughs> tak zimno. Jest, i mam taką zimną twarz. Teraz idę zmyć szybko makijaż na tańce, bo nie ćwiczę w makijażu, więc muszę go zmyć. Ja właśnie zbieram się na tańce i tutaj pokazuję Wam mój strój. Mam na sobie czarne leginsy od Gym Glamour oraz taki t-shirt z Nike. No a teraz już po tańcach, po treningu pokazuję Wam parę figur. Od razu po treningu idę się umyć, idę pod prysznic i dzisiaj opowiem Wam trochę o mojej pielęgnacji włosów oraz twarzy, więc na samym początku powiem, że myję włosy metodą O M O, czyli odżywianie, mycie, odżywianie i na około piętnaście minut nałożyłam sobie odżywkę proteinową z OnlyBio i w tym czasie umyłam twarz pianką z Cetaphilu. No i potem poszłam pod prysznic, gdzie umyłam skórę głowy takim szamponem do włosów przetłuszczających się i oczywiście umyłam też całe ciało i na około dziesięć piętnaście minut nałożyłam taką emolientową odżywkę z Anwen. No i znowu przechodzimy do pielęgnacji twarzy. Będę używała jednego z tych toników, one bardzo fajnie radzą sobie z zaskórnikami. No i na sam koniec nałożyłam olejek zabezpieczający końcówki na moje włosy.
A na rzęsy nałożyłam serum z Oceanic Long for Lashes. To serum sprawia naprawdę, że moje rzęsy są bardzo długie i gęste. Następnie przechodzimy do mojego pokoju, żeby dokończyć pielęgnację twarzy. Używam Epiduo, czyli takiego antybiotyku, który jest na receptę w aptece, i krem rozświetlający pod oczy z Melo Cosmetics. On bardzo fajnie redukuje cienie pod oczami. No i oczywiście nawilżenie, ja używam takiego kremu z CeraVe, on aktualnie jest rozcięty, bo mi się skończył. No i teraz w końcu czas na jedzenie. W końcu jestem po treningu i wypadałoby coś zjeść, ale nie jestem jakoś za specjalnie głodna, więc zrobiłam sobie jajecznicę z dwóch jajek i dwie kromki chleba. Jest godzina dziewiąta dwadzieścia jeden. Zjadłam kolację, no i teraz będę brała się za jakieś zadania domowe albo jakieś inne rzeczy do odesłania na maila i jakieś takie sprawy ogólnie szkolne. No i mam nadzieję, że to tyle i już nic więcej nie będę musiała robić dzisiaj. No a przed spaniem oczywiście poszłam jeszcze umyć zęby. Więc to by było na tyle z mojej rutyny po lekcjach połączonej z taką moją wieczorną rutyną. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie jakiś komentarz, kciuka w górę oraz subskrypcję na moim kanale. No a żeby być jeszcze bardziej na bieżąco, obserwujcie mnie na moim Instagramie oraz na moim TikToku. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmikach.